Cześć, na dzisiejszej lekcji opowiem Wam, jak wyznaczać dziedzinę funkcji liczbowej na podstawie wykresu bądź na podstawie funkcji opisanej wzorem. Jeśli chodzi o wykres funkcji, jest to bardzo proste, ponieważ dziedzina to były nasze x-y, nasze argumenty, liczby możliwe, które mogą być rozwiązaniem. Teraz spójrzcie na ten wykres. Nasze x-y zaczynają się gdzie? Przy minus czterech kończą na ośmiu. Nawiasy oba będą zamknięte, ponieważ minus cztery i osiem należy do naszego wykresu, ponieważ kółko jest zamalowane. Więc w takiej sytuacji dziedzina funkcji, czyli nasze D F, to będzie co? Nawias zamknięty od minus czterech do ośmiu, też nawias zamknięty. I koniec. Mamy wyznaczoną dziedzinę funkcji liczbowej. Teraz spójrzmy na wykres drugi. Tutaj x zaczynają się nam gdzie? Przy minus trzech kończą na ośmiu. Tutaj uwaga, minus trzy nie należy do wykresu funkcji, tak? Ponieważ kółko jest niezamalowane. Więc dziedziną funkcji będzie co? Nawias otwarty od minus trzech do ośmiu, nawias zamknięty. I w ten sposób na podstawie wykresów funkcji e, opisujemy, wyznaczamy dziedzinę tej funkcji, tak? Ok. To teraz przejdziemy do wyznaczenia dziedziny funkcji, która jest opisana wzorem. Mamy taką prostą funkcję. F od x to się równa minus pięć x plus siedem. I tutaj dziedziną funkcji to będą wszystkie liczby rzeczywiste, ponieważ cokolwiek byście wstawili w miejsce tego x, to i tak otrzymacie tutaj jakąś liczbę. Nie ma tu żadnych innych warunków, więc w takim pro-, prostym przykładzie dziedziną funkcji to są liczby rzeczywiste. Ok, no to teraz jakiś inny przykład. Niech będzie tak. F od x to się równa pierwiastek z x minus jeden. I tu jest taki warunek, że istnieje pierwiastek kwadratowy tylko z dodatniej liczby, nie z ujemnej. Więc to, co mamy pod pierwiastkiem, musi być liczbą dodatnią. To jest warunek, czyli x minus jeden musi być większe od zera, ale może być też równe zero, czyli większe lub równe zero. No i wyznaczamy sobie. Przenosimy odpowiednio x większe lub równe, minus jeden przenosimy na prawą, mamy jeden, więc dziedziną tutaj funkcji będą jakie liczby? W przedziale, tak? Bo jakbyśmy sobie narysowali oś, Zaznaczyli jedynkę i x większe, więc tą stronę. To tu mamy rozwiązania nasze, tak? No to dziedziną funkcji w takim przypadku to jest co? Przedział, tak? Od jeden do plus nieskończoności, tak? Bo tu nam się nic nie kończy. To następny jakiś przykład. Powiedzmy mamy tak, f od x równe dwa przez x minus cztery. Ok, tutaj jest taki warunek, że to, co mamy w mianowniku, nie może się równać zero, tak? Bo nie mamy dzielenia przez zero. I to jest ten warunek, czyli x minus cztery nie może się równać zero, no to x nie może się równać cztery. Więc dziedziną funkcji w takim przypadku to będą liczby rzeczywiste z wyjątkiem czwórki. No okej, a jeśli będziemy mieli na przykład coś takiego. F od x to się równa jeden przez x plus trzy przez x minus siedem. Tutaj mamy dwa warunki takie, że x nie może się równać zero i x minus siedem nie może się równać zero, tak? Czyli x nie może się równać siedem. To dziedziną w takiej sytuacji będą wszystkie liczby rzeczywiste z wyjątkiem zera i siódemki. No i jeszcze może taki przykład, że f od x to się równa pierwiastek z x plus dwa przez x minus jeden. Tutaj mamy też dwa warunki takie, że nasz mianownik nie może się równać zero i licznik musi być większy lub równy zero. Tak? Czyli mamy tak. X plus dwa większy lub równe zero i x minus jeden nie może się równać zero. Ok, tu x musi być większy lub równy minus dwa, a tu x nie może się równać jeden. I teraz jak to odczytać prawidłowo? Jaka jest ta nasza dziedzina? Najprościej jest narysować oś, zaznaczyć x większe lub równe minus dwa, powiedzmy tu mamy minus dwa, tak, czyli to będą te liczby, ale x nie może się równać jeden. Powiedzmy tu mamy jedynkę, więc to ten kawałek będziemy wyrzucali, więc dziedziną funkcji będziemy mieli pewną sumę, że to jest przedział zamknięty od minus dwóch do jedynki, bez jedynki, tak, bo x nie może się równać jeden, suma od jedynki dalej, no plus nieskończoności.